Szczęść Boże, coś wam powiem. Miewamy takie ciche, głębokie przekonanie, że gdzieś tam we wszechświecie jest ktoś, kto kocha nas bez żadnego ale, bez tych wszystkich warunków, które stawia nam świat, bez sprawdzania listy obecności w niedzielę, bez oceniania, czy wystarczająco mocno się dzisiaj staraliśmy. Widzimy Jezusa w sytuacji, która wydaje się chłodna, może nawet surowa, ale to tylko pozory, pod którymi pulsuje niewyobrażalna czułość. On idzie na pogańską ziemię, w okolice Tyru i Sydonu. Chce spokoju, chce się schować, jakby szukał chwili wytchnienia. I nagle pojawia się ona, kobieta, obca, inna, z ogromnym ciężarem na sercu, bo jej córeczka cierpi. I to, co Jezus do niej mówi o chlebie dla dzieci i rzucaniu go szczeniętom, potrafi zaboleć nawet nas. Ale spróbujmy dziś spojrzeć w samo serce tej sceny. Jezus nie przyszedł tam, żeby kogoś musztrować, pouczać z góry czy pokazywać swoją wyższość. On tam był właśnie dla niej. Ta kobieta, choć według ówczesnych zasad nie miała prawa do niczego, wyczuła w nim bezgraniczną miłość, która po prostu czeka na jej zaproszenie. I odpowiedź o okruchach spadających pod stół to nie jest tylko cięta riposta, czy tam jakaś tam sprytna gra słów. To jest najpiękniejszy, najbardziej wzruszający akt ufności, jaki można sobie wyobrazić. Ona mówi mu wprost: Panie, ja wiem, że Twoja dobroć jest tak potężna, że nawet jej najmniejszy okruch, taki pyłek miłości, wystarczy, by uratować cały mój świat i uzdrowić moje dziecko. Jezus w tym momencie dosłownie się zachwyca tym, że ona pozwoliła mu być Bogiem, który kocha darmo i bez granic. My tak strasznie często stawiamy sobie sami poprzeczki, których nie potrafimy przeskoczyć. A Bóg patrzy na to z taką delikatnością, o jakiej nam się nawet nie śniło. Jak pisała święta Teresa od Dzieciątka Jezus, wszystko jest łaską, bo wszystko jest miłością. I ten fragment jest jak list miłosny do każdego, kto czuje się dzisiaj niegodny, kto stoi w cieniu własnych słabości, kto myśli, że dla niego w tej Bożej kuchni już nic nie zostało. A Bóg daje całego siebie każdemu, kto po prostu z odwagą wyciągnie do niego rękę. Ta poganka stała się naszą nauczycielką, pokazując, że w oczach Ojca nie ma obcych. Są tylko dzieci, które czasem bardzo mocno się pogubiły. I dzieci, które już zrozumiały, że bez Niego po prostu nie potrafią oddychać. To dzisiejsze słowo ma przypominać, że nie musisz być idealny, wysportowany duchowo, nie musisz być bezbłędny, żeby zostać wysłuchanym. Wystarczy ta twoja krucha, niepewna obecność i ta odrobina wiary, że Boża dobroć zawsze znajdzie jakąś szczelinę, by wlać się w twoje życie.
Nie bój się prosić o te okruchy, o te małe znaki Jego obecności w codzienności. Bez względu na to, jaki jesteś, On jest po twojej stronie. Bo prawdziwa miłość nigdy nie stawia murów. Ona zawsze, za wszelką cenę szuka najkrótszej drogi, by wrócić do domu, czyli do twojego stęsknionego serca, które w głębi duszy wie, że zostało stworzone tylko po to, by być kochane bez żadnych warunków i bez końca. Ten okruch chleba to nie jest resztka. To obietnica, że dla Boga jesteś wart wszystkiego, co On ma. A Jego największą radością jest to, że w ogóle do Niego przyszedłeś i pozwoliłeś Mu się o siebie zatroszczyć w twoim największym bólu. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.